Dzień dobry! Dopiero wróciliśmy z Pittsburgha, minął tydzień, bardzo pracowity dla nas i czas jechać znowu. Zbieramy się, tylko tym razem na dłużej. Po 3 latach wracam do kraju Basków, czyli regionu Hiszpanii, skąd pochodzi mój mąż. Czas się pakować, dlatego że dzisiaj o 13 wychodzimy, o 13:14 wychodzimy, o 17 mamy lot, ale jeszcze po drodze odwiedzimy jedno miasto, także będziemy mieć 3 miasta w 3 dni. Na razie jesteśmy w Nowym Jorku, w którym się rozpogodziło. Do tej pory cały czas padało, a jak wylatujemy, to oczywiście jest 17 stopni, piękne słońce. I tym razem jest trochę ciężko. To są akurat walizki naszych znajomych, którzy do nas przylecieli. A tu jest moja walizka. No i jak widzicie, pierwsza trudność jest taka, że tym razem mamy do wzięcia tylko jedną taką małą walizkę, to znaczy możemy wziąć tylko jedną taką małą walizkę. I z początku bardzo się z tego cieszyłam, dlatego że, kurczę, może to jest tylko moje wrażenie, ale jak się przelatuje z Ameryki, to mam takie wrażenie, że wszyscy może nie oczekują, no ale miło jest coś przywieźć. I jak sobie zobaczycie, nie wiem, gdzieś tutaj będzie tu, relacje z tego, jak wracałam, czy leciałam do Nowego Jorku, Boże, do Wrocławia z Nowego Jorku, to zobaczycie, że cała moja walizka była po prostu zapchana różnymi rzeczami, naprawdę różnymi, bo jak się ma taką wielką walizkę, no to zawsze czymś się ją tam zapełni. No więc z początku teraz się cieszyłam, że mam taką małą walizkę, że nie będzie żadnych niepotrzebnych rzeczy, ale szybko się okazało, że jest to bardzo ciężkie zadanie, dlatego że w międzyczasie mamy jeszcze ślub. Ślub, do którego trzeba się przygotować. Ja muszę wziąć sukienkę, muszę wziąć nakrycie na siebie, muszę wziąć buty, muszę wziąć wszystko. Do tego jakieś jeszcze sportowe buty, coś do treningów, jakieś normalne ciuchy. No i szybko się okazało, że naprawdę taka mała walizka po prostu pęka w szwach, szczególnie że jesteśmy na takim etapie, że niby jest ciepło, ale często jeszcze jest zimno, więc trzeba wziąć jakieś swetry.
No i ciężko mi się będzie dopakować, ale na szczęście mój kochany mąż mnie poratował trochę przestrzenią w swojej walizce, więc mam nadzieję, że damy radę. Ja mam niestety taką przypadłość, śmiało można to nazwać przypadłością, że często robię wszystko na ostatnią chwilę, no i niestety dzisiaj okazało się, że moje leginsy, wszystkie czarne, albo są brudne, albo, czy wszystkie, mówię o dwóch parach, więc jedna para jest brudna, musiałam je wpakować do walizki, a druga para, jak się okazało, ma jedną wielką dziurę, no i trzeba było szybko iść na zakupy. I udało mi się dorwać, tutaj w ogóle zobaczcie, jaka fancy woda w kartoniku. Udało mi się dorwać takie zwykłe leginsy z H&M-u. Nie wiem jeszcze, czy mogę Wam je polecić. Z tego, co przymierzałam, one trochę będą prześwitywać, no ale słuchajcie, wszystko jest lepsze niż coś takiego, prawda? A dla mnie komfort w podróży jest najważniejszy. I oprócz tego skarpetki, jakaś taka klamra do włosów, żeby mi nie latały w podróży. Suchy szampon, dlatego że, tak jak wspomniałam, będziemy jeden cały dzień w Monachium. Będziemy jeden cały dzień poza domem, więc no moje włosy na pewno będą tego potrzebować. A na koniec jeszcze przed ślubem kupiłam podkład, który bardzo Wam polecam. Taka jedna tubka, znaczy w zasadzie flaszka. No one są drogie w mojej opinii, natomiast starcza na cały rok i ja jestem bardzo, bardzo zadowolona. Tak to wygląda. Tak jest mój kolor. W ogóle Wam to nic nie daje, no ale... I tak jest mój shopping haul. O, przepraszam, jeszcze słodyczki dla mojej siostry. No i takie są właśnie moje zakupy na ostatnią chwilę.
No i słuchajcie, musicie mi wybaczyć, ale odkąd przyjechaliśmy do Europy, nie miałam w ogóle czasu się nagrywać. Natomiast chciałabym się nagrać, bo te emocje, które mi wtedy towarzyszyły, dalej ja je pamiętam i niesamowite było dla mnie bycie w Europie, w innym kraju, w innym miejscu, w którym nigdy nie byłam, przez które nieraz przelatywałam. I szczerze mówiąc, Monachium bardzo nam przypominało tak naprawdę Polskę, dlatego że ostatnimi czasy Polska bardzo w mojej opinii się rozwija. No i w porównaniu do Stanów wydało nam się bardzo europejskie. Przeszliśmy sobie przez główny plac, na którym wszystkie budynki były prześliczne. Przespacerowaliśmy sobie przez taki market i szczerze wzruszyłam się tymi wszystkimi stoiskami z takimi rzemieślniczymi produktami. Potem poszliśmy na nasze śniadanie i te bajgle, które zjedliśmy, no to było po prostu niebo. Ja wzięłam z awokado i jajkiem, natomiast Szabi wziął z pastrami i obydwa bajgle były bardzo, bardzo dobre. A potem poszliśmy, nazywa się to rezydencją w Monachium po prostu. Jest napisane, że to było centrum kultury i bardzo ważnych wydarzeń dla bardzo ważnych ludzi. Natomiast uwierzcie mi, było tam tyle przepychu, to było wszystko tak bogate, tak piękne, że zrobiło to na mnie niesamowite wrażenie. My mieliśmy z Szabim tylko jeden dzień, więc bardzo szybko przez to wszystko przeszliśmy. No a dodatkowo już gdzieś tam włączyło nam się zmęczenie po podróży. Więc przelecieliśmy to, ale jeżeli będziecie kiedyś w Monachium, to na maksa, na maksa Wam polecam to miejsce. Z tego co pamiętam, nie było jakieś mega drogie. Potem jeszcze w miarę energii przespacerowaliśmy się po mieście.
I tutaj już naprawdę, naprawdę dotknęło nas duże zmęczenie, dlatego poszliśmy do jednej z takich bardziej znanych restauracji w Monachium i muszę przyznać, że klimat był niesamowity. Była muzyka. Było tak typowo bawarsko, tak stereotypowo, bo tak naprawdę nie wiem, jak jest typowo bawarsko, ale takie miałam wyobrażenie o kulturze bawarskiej, jaką tam zastałam. Nie oparłam się preclowi, który był bardzo dobry. Dopiliśmy też na spółę jedno piwo.
This is the most inefficient thing you can do. Ask people to file something and then don't request for it. Yeah.